Nie chcesz się zgubić? Łatwa sprawa. Sześć prawd wiary. Jest jeden Bóg. To jest zdanie, w którym każde słowo jest szalenie ważne, wręcz najważniejsze. Jest, bo to imię Boga, tak Bóg sam powiedział o sobie, że moje imię to jestem, ten, który jest. Jeden Bóg. I tak Bóg też mówi o sobie. Ja jestem Bogiem i nie ma innego. Wyrzućcie innych bożków ze swojego życia. I to jest pierwsze wezwanie do naszego nawrócenia. Te zdanie wyznania prawdy wiary jest pierwszym zdaniem, kiedy mam się nawrócić. Uznać, że jest tylko jeden Bóg, że nie ma innych bożków i że ja na pewno nie jestem Bogiem. Ta prawda wiary o Bogu, który jest tylko jeden, to fundamentalne założenie naszej wiary. To taka skała, na której mamy zbudować całą naszą wiarę. Bóg jest jeden w swojej istocie, w swojej naturze i w swojej substancji. To trudne teologiczne określenia, ale jak powiedział święty Augustyn, gdybyś to wszystko zrozumiał, Bóg przestałby być po prostu Bogiem. Jeżeli pamiętacie wizytę Pana Jezusa w domu Marty i Marii, to słychać tam słowa Je- Pana Jezusa, który mówi: Marto, Marto, troszczysz się o wiele, a potrzeba tylko jednego. A Jakub Wujek w swoim tłumaczeniu Biblii mówi: aliż nam trzeba jednego, czyli Boga, jedynego. I to jest najważniejsza rzecz, której potrzebujemy. Wszystko inne to margines.